No proszę Państwa, proszę zobaczyć, co ja tu mam. <laughs> Ale jestem szczęśliwy, kurde mać. Samica złożyła jajka, a samiec wychował młode. Znaczy ikrę zapłodnił, czyli są zgrane, mamy młodego glonojada. Ale super, normalnie. W życiu, słuchajcie, nie rozmnożyłem glonojadów. Ja wiem, że to brzmi śmiesznie, ale w życiu mi się jeszcze nie udało. A teraz mamy glonojadka. Ale fajnie. I to jeszcze biały. Ciekawe, czy będzie weloniasty. Po tatusiu. No to dlatego, kurczę, nie było widać samca tyle czasu. Cały czas w grocie siedział. Ale numer. Hihi. Ciekawe, ile tych glonojadków będzie. Jeden jest na pewno. Tutaj patrzę, właśnie przed chwilą podszedłem do akwarium, bo stwierdziłem, że już trzeba grzałkę włączyć, co nie? Już w bloku nie grzeją przecież jeszcze, a już zimno jest. I mieczyki młode. Tam, a nie, to też glonojad. Czy to co to? Nie, to mieczyk. Dobra. No jest mały glonojadek. Super. Haha. Co za radość, kurde, wiecie co? Pamiętam, jak pierwszy raz mi się Helenka rozmnożyła, co teraz mi się nie chce już mnożyć. Też tak samo się cieszyłem. Na grocie gdzieś powinny być te glonojady. Kurde, ale to nie będzie widać. No okej. Taki to filmik jest. Patrzcie, samiczka sobie koło tego młodego siedzi. Zadowolona. Żeby go nie zjadła, kurde. No to mamuśka. Dostałem ją od koleżanki. 4 lata ponoć ma już. I taka malutka jest, zobaczcie. Ale robotę zrobiła. Złożyła ikrę. I samiec robotę zrobił. Haha, ale fajnie. No, powiększenie tu mam. Dobra, trzeba zmniejszyć. No tak akwarium wygląda. 70. No jak to kurde się nie cieszyć z akwarium, jak takie cuda tu się dzieją. Nawet nie wiedziałem, że coś jest na rzeczy. A tu łup i jest glonojad. Hehe. Młody. Piękna sprawa. Dobra, wrzucam na kanał filmik. Dzięki za oglądanie i na razie, cześć.